Cześć, siemano, ja jestem Adi, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Farminga, ale nietypowym odcinku, ponieważ to jest kolejny odcinek ze sprawdzania map. W dzisiejszym odcinku będziemy sprawdzać mapę Rogatki. Oczywiście link do mapy macie w opisie. No i tak, y, od czego zaczniemy? Y, Zaczniemy od tego, że zrobiłem screena. Y, Zresetuję sobie WoWa. Y, Znajdujemy się na Rogatkach, jesteśmy na poziomie łatwym, żeby pokazać wam, jak tutaj wygląda gospodarstwo początko- początkowe. Także no, najpierw obgadamy sobie gospodarstwo, co na nim się znajduje, można tak to powiedzieć. A jako że to jest początek odcinku, to zapraszam do zostawienia łapeczki w górę i subskrypcji na moim kanale. Oczywiście wpadajcie do chłopaczków, link w opisie, do Karoka i Czitosa. I tak, to jest odcinek drugi ogólnie w dzisiejszym dniu. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jak się spodoba, no to na pewno zostawcie, zostawicie subskrypcję. Możliwe, że z dzwoneczkiem, żeby was nie ominęły live'y oraz inne serie. I dobra. I jesteśmy tak, na naszym gospodarstwie. Nie wiem, czy tutaj są dwa gospodarstwa, czy jedno, ale mi się wydaje, że chyba jest tylko to jedno. Także, no, witam was. Tutaj mamy dom taki z pustaków, ceglany, no bo cegiełki też są fajny, elegancki, taki w starym stylu. W ogóle to jest styl taki, no, staropolski można powiedzieć. No bo drewno i cegły góru, górują. Także no, domek niczego sobie. W sumie używamy go z Czitosem na naszych live'ach, także no, możecie wbić. No i co? Jakieś tam maszynki, nawóz i pszenica, znaczy pszenica, no. Nasiona do siewu są pod wiatką naszą. To jest pierwsza rzecz, która mi się rzuciła w oczy. Wiata na dość dużo maszyn, można powiedzieć, i no te oryginalne maszyny są czadersko, można tak to powiedzieć, poukładane. Samochód z rejestracją rogatki, no coś pięknego. Także takie maszynki mamy na start: chwastownik, pług trzyskibowy obracany, siewnik, gruber, no i kombajn. To jest Rostselmasza? Tak. Nowa. No to kombajnik rosyjski, elegancki. Ogólnie tutaj, nie wiem, płyta chyba na obornik, tak mi się wydaje. Yy, czekajcie, aż włączę sobie chudy. Tylko nie pamiętam, którym to się yy, włączało, tak można to powiedzieć. Yy, tak, tutaj.
Tak, chudy. I co tutaj mamy? Poziom wypełnienia. Sieczka. O, a to jest akurat nie płyta na obornik, tylko silos na kiszonkę, także no fajny, fajny. Kiedyś w chyba siedemnastce takie były popularne silosy, mi się wydaje. No i co? Tutaj mamy drugi wjazd na naszą gospę. Tak, z daleka widać jakiś skup, zaraz sobie do niego polecimy. No i tutaj mamy oczywiście króweczki, tak mi się zdaje, że tu są krówki. Tak. Tutaj mamy taką stodołę z oborą pomieszaną. Chociaż stodołą to tak, no można powiedzieć, że to jest stodoła z oborą. Oczywiście tutaj wjazd, przeje-, przejazdówka jakaś, warsztacik, fajnie. Fajna obora, <laughs> powiem. Może kiedyś wyciągnę to z rogatek i na jakiejś serii sobie wezmę, ją wykorzystam, bo tutaj jak widać po tamtej stronie mamy miejsce na snopki, na kostki i po tej. Chyba bardziej po tej stronie jest to wymagane, bo tutaj mamy jakiś zrzut i zrzut jest idealnie na koryto, jak i na słomę. Także no fajnie, fajnie. Powiem ciekawie. Także no taka stodołeczka, no coś pięknego. Oczywiście ten płot naokoło naszej gospodar-, naszego gospodarstwa to też jest wielki czadzior. I tutaj mamy stodołę drewnianą. Coś mało spotykalnego w tym naszym farmingu dziewiętnastym. Tutaj mamy, nie wiem, jakiś schowek, może mój po prostu tutaj bimber pędzić na legalu, nikt nie zobaczy, ktoś wejdzie do stodoły, a dobra, tu jakaś ściana, tutaj już dalej nie będziemy wchodzić, a tu bimberek będzie nam się pędzić, no elegancko, elegancko. Tutaj mamy, o, tutaj mamy kolejną z naszych maszynek na start, czyli Fendta Favorit pięćset jedenaście C. Fajnie, nie powiem, że nie. Faj-, fajny ciągniczek, elegancki. Tutaj jest jakiś taki garażyk. Mi się wydaje, że chyba bizon by tu nawet wszedł i by można było bizona tutaj schować. I co? Tu jakieś opony stare, graty. No i to chyba tyle. No i tutaj mamy jeszcze wiatkę do tej stodoły. No i tu co tutaj mamy? Tu jest kurnik. O! Kurnik też niczego sobie. Można wejść do niego. Wejść do niego do środka. To też fajne. Ciekawe. Ciekawy, fajny kurniczek. A, samolot leciał. No właśnie, bo na tej mapie jest samolot dodany. I tutaj mamy sztajerka z przyczepą Welgera. No i tak, i tak się <laughs> prezentuje to gospodarstwo. No, plac zabaw dla dzieci z grillownią, no też nie mogło go zabraknąć. No wiadomo, tutaj ludzie się przyłożyli do tej mapy. No i zanim pójdziemy sobie gdzieś w las, no bo ogólnie tutaj chyba bardziej jest dominacja lasu niż pola, no ale to jest plus, bo są landy leśne, które możemy skarczować i zrobić pole swoje własne. To jest w sumie dla mnie taki plus dla tej mapy. No ale jak zobaczyliśmy gospodarstwo, to was zapraszam na minimapę. Ogólnie pól mamy gdzieś około sześćdziesięciu, siedemdziesięciu ile? siedemdziesiąt dziewięć pól mamy. Także no takich ornych, zrobionych przez twórców mapy. No ale landów za to mamy od groma. Nie wiem, który tutaj chyba jest. Y, pięćdziesiąty land ostatni. No powiem, że no nieźle. No jak widać las, lasy można sobie kupywać i karczować i robić pola. No chyba że wolicie się pobawić tutaj w leśnika, bo to też jest dosyć fajne, bo jest nawet dodatek przecież ten leśny do farminga. Nie pamiętam jak się nazywał, ale ostatnio wyszedł. Można się nim pobawić z znajomymi, bo oczywiście mapa jest kompatybilna na multiplayerze. Możecie to w sumie zobaczyć na moich live'ach. Oczywiście. No i tak. Yy, dobra, o landach już nie mówimy. Fajnie są takie rozcięte te landy leśne, ale to już tam mniejsza. No i co? Pola są duże, małe, nie są prostokątami, kwadratami, tylko są urozmaicone. Tak jak tutaj mamy przy naszej okolicy takie mniej więcej te kwadraty, no to tak popatrzcie sobie na czterdzieści pięć pole, na czterdzieści cztery, czterdzieści dwa, no są urozmaicone. Nawet tutaj mamy pięćdziesiąt pięć, takie serduszko można powiedzieć. A oczywiście jak przy serduszku jesteśmy, no to napiszcie hashtag rogatki, ja wam przypnę serduszko w komentarzu, także no zapraszam do zostawienia ka-, y, kom-, komentarza, hashtag rogatki, ja wam przypnę serduszko. Dobra, jak widać, no mówię, są małe, średnie, takie nawet duże jak czterdzieści jeden, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć pola, małe jak sześćdziesiąt pięć, sześć, a to jest sześćdziesiąt sześć, przepraszam, sześćdziesiąt siedem, no i średnie, no to mamy już resztę trzydzieści cztery, no takie maszynki, no dosyć można powiedzieć, małe, duże, kto, kto jak, no po prostu będziemy, my, można tutaj grać, o, już się wypowiem, zarówno trzydziestkami, sześćdziesiątkami, jak i jakimiś nowszymi ciągnikami, tak pokroju John Deere'a jakiegoś nowszego albo coś takiego. Tylko że wiadomo, przy nowszych sprzętach no to by wypadało jakieś modernizację zrobić na naszej farmie, ale to tam dla was graczy to nic nie szkodzi. Oczywiście sarenki biegają. Na, a, no właśnie, na start tylko dostajemy lanty y, z gospodarstwem, a za te sto tysięcy musimy sobie to kupić pola. Dobra, ogólnie klimatycznie te, y, ta mapa jest czaderska, no można <laughs> to powiedzieć, nawet policja jeździ. Kiją, kiją swoją, elegancką. Wiadomo, górki nie są tak, y, pola nie są takie, można powiedzieć, że płaskie, nie są takie, że a górka i nic się nie dzieje, tylko no, górzyste dołki lekkie, no urozmaicone są te pola wszystkie. Nawet te drogi są takie, można powiedzieć, że można się wczuć w klimat. No i oczywiście tutaj jesteśmy na jakimś skupie, ale zaraz do niego dojdziemy. My najpierw sobie polecimy na ten, no, skup, który się kryje, który widzimy z naszej go-, gospodarstwa. Tak, nie wiem jak dojechać do niego. Tutaj w ogóle jakaś kolejna droga. Yy, łop, jak Spider-Man, niestety nie udało nam się. Chyba weszliśmy od dupy strony, bo tutaj <laughs> nie ma żadnego wjazdu, wjazdu, ale tutaj mamy, tutaj mamy, gdzie my jesteśmy? Tak, tu jest skup ProFarm, a buraki, ziemniaki, yy, skup ProFarm chyba ogólny, to taki tutaj jest dla zbóż. No można powiedzieć, że skup, no dojebany. No, nie będę oszczędzał słów. Tu jakieś silosy ładnie idą. Dwa tiry. Co to są? Dafy? Daf. No właśnie, dwa dafy. Je... No po prostu czadzior, lampeczki, żeby było w nocy oświetlone. Tu jakieś duperelki. No i co? No tutaj no, silosy jak silosy, budynek, no budynek, no ktoś się postarał. Tutaj mamy nawet wagę. To jest dosyć ciekawe. Czekajcie, aż wam podgłośnię grę, bo pewnie wy tego nie słyszeliście.
Ja tam pierdolę to wszystko. <laughs> Ja mam to wyjebane.
<laughs> Tutaj pan majster, kurczę, polski, polski robotnik na skupie. On ma na to wyjebane. No po prostu <laughs> człowiek zamiast ważyć ciągniki i patrzeć, czy dobrze się zwala wszystko, no to on to pierdoli sobie, kierownik jakiś po prostu patrzy. Także no, takie smaczki na tych rogatkach, myślę, że jest ich więcej.
Ja tam...
Może to podkrywamy na tym filmiku, ale to zaraz zobaczymy. Tutaj mamy ziemniaczki, to też fajnie, fadromy jakieś, no, starego typu. Coś pięknego, dobra. O, brama się otwiera na sezamie, otwórz się. Nie trzeba nic klikać. I zaraz się zamyka. A tutaj będzie coś?
Ale żeby cztery godziny koło jedno.
O.
Cztery godziny koło jedno robić.
A co ty kurwa myślałeś? To się na godzinę bierze.
Raz, raz. Kluczyk już bierzesz, kluczyk już tu po przekątny, dociągaj.
Ale żeby cztery godziny koło jedno, cztery godziny koło jedno robić.
A co ty kurwa myślałeś? To się na godzinę bierze.
Raz, raz, kluczyk już bierzesz, kluczyk już tu po przekątny, dociągaj.
Mówię, to jest coś pięknego przy tej mapie, że tu są dźwięki dodane. Także no możemy posłuchać sobie, jak tu robotniki gadają, szef z kierownikiem, a czy w sumie kierownik z pracownikiem. Jak tu opony sobie Adaś ładnie, elegancko wymienia, a ja mu ukradnę chyba tą zabaweczkę. O, krzyżaka łeb. <laughs> Śmieję się. Oczywiście tak. Tej zabawki nie mogę wziąć. A, zapomniałem. R. No, znaleźliśmy zabawkę. Zabaweczka jest nasza i oczywiście co my mamy tutaj? Tutaj mamy jakąś ładną łąkę z bagienkiem w środku. Tak, ładny stawik, no coś pięknego. Jeszcze tak z dwa drzewa by dali. No i magnifik czy coś takiego. Coś pięknego. Tutaj jest nasza gospodarka oczywiście. My lecimy teraz na kolejny jakiś skup. Może znajdziemy znowu jakieś fajne teksty. Tutaj mamy skup? Nie, tutaj jest yy, trzydziestka z cyklopem. I tutaj mamy handlarza zwierząt? Nie, obora dla krów, zagrody. A, tutaj możemy sobie krówki kupić. Yy, kupić budynek słoma, obornik. Aha, no to tak jak na Brzozówce mamy, że yy, kurnik, który nam ze słomy daje obornik. Także tutaj mamy oborę akurat. To też jest plus. No tutaj chyba słomy, no słomę dajemy i po prostu później dostajemy obornik za tą słomę. To jest coś też fajnego. Tutaj możemy sobie pozwiedzać ten skup. Wiadomo, jakby się wykupiło na własność, no to trzeba gdzieś maszynki pochować. No i tak. Tu Deutz-Fahrek. No, coś fajnego. No i dobra. Tutaj mamy ten skup jakby. A, no i handlarz zwierząt. No. Tutaj jak widać, no my na, na tej serii z live'ów mamy akurat tutaj gospodarstwo, więc no, okolica przyjazna, nie ma się do czego przyczepić. Tutaj mamy chyba jakiegoś handlarza warzywami, także no nawet ciekawie. I tak, tutaj jest do warzywek, dobrze mówię? Ustacha. A Ustacha możemy sprzedać Deski. Tutaj jest yy, pan, który przyjmuje deski, także no niestety źle strzeliłem. No ale ciekawe. Tutaj jakiś znak był. A, no uwaga, no to typowe. I tutaj wchodzimy w, w sumie wioskę, tak? Tak, bo tutaj wiosek mamy mało, czyli tą jedną. No, raczej jedną. No tutaj mamy drugą taką wioskę, a tak to reszta to jest las. Tutaj mamy sklep. Zaraz sobie tam przejdziemy. Tutaj mamy oczywiście chyba tarka, tak? Albo tu jakieś markety, firmy duże. No ale cóż, tutaj mamy fajny wjazd do lasu. Tutaj drzewa na metry i tak dalej, i tak dalej. Dobra, tutaj mamy, tu mamy, co tutaj mamy? Handlarz. A, co tutaj mamy? Aha, sklep i... Aha, mamy y, dwa sklepy z pojazdami. To jest... A, to jest mechanik pojazdów. A, no to spoko, widać, że <laughs> jakieś ciągniki tu stoją. No to fajnie, fajnie i możemy kupić od razu ropę u niego. Czadzior. No, mamy odhaczony kolejny punkt. Wiadomo, tych skupów mamy coraz więcej. No tutaj jest w sumie takie zagłębie tych skupów u wiejskiego. No to tutaj możemy coś tam posprzedawać ciekawego. Skup wiejski, no to tutaj mamy zboża i chyba te nasze warzywka. Oczywiście jakieś sady są. Szkoda, ja, jeszcze, ja bardzo czekam na te sady do farminga, żeby one się pojawiły, takie, wiecie, jabłuszka, żeby można było pohodować i tak dalej, i tak dalej. Dobra, za dużo da, mówię i tak dalej. Tutaj mamy chyba mleczarnię, tak, mleczarnia, krówka jest szczęśliwa. Pieniądze to nie wszystko nawet. Tutaj mamy Milmax, fajnie. <laughs> Mleczarnia, no mleczarnia standardowa, tak jakby w polskim kraju, można tak to powiedzieć. Coś przepięknego, dobra. My sobie tutaj wychodzimy z terenu zabudowanego i lecimy sobie na prawo czy lewo, zależy. Chyba walniemy sobie traskę w sumie. Przelecimy sobie po prostej do następnego skupu, zobaczymy, jak on będzie wyglądał. No ja wam tylko pokazuję, że coś tu jest. Billboard. A, no tutaj jest, że jest. No. Dobra, tutaj mamy kolejny billboard. Tutaj mamy pracowników.
Adaś, szczerze, ile chcesz za tą robotę? Kurwa, Adaś, szczerze, mów.
Jo, szczerze to jo chcę pięćset złotych.
Kurwa,
Hm.
Adaś.
Jak? No kurwa, no tu jest wszystko porobione.
Wszystko jest w porządku, no porobiłeś, no wszystko dobrze, ale dwieście pięćdziesiąt złotych i pięćdziesiąt złotych za to wcofnięcie, no.
No. Nie. No nie wiem, no.
Adaś, szczerze, ile chcesz za tą robotę? No, mówię, coś pięknego, te wszystkie teksty. Tak samo mogę wam już pokazać, że jeżeli jesteśmy, startujemy, yy, na tej mapie, no to tutaj mamy traktorek i tu też mamy o pewnej sumie, o ósmej godzinie majora, który czeka i mówi, że no, witam. No i tyle. <laughs> Można tak to powiedzieć. Witam i o zdrowie pytam. Ogólnie gdzie my jesteśmy? My jesteśmy w sprzedaż wełny. A, no to coś, co mnie akurat nie obchodzi, bo ja wełnę się nie lubię bawić w farmingu. Każdy powinien już o tym wiedzieć. Odwiedzimy sobie tutaj elewator kolejny. Ciekawe, czy tu jakiś kierownik jest, który nam podpowie co nieco. Tutaj mamy prosiaczka. No to takie teraz tutaj mamy typowe elewatory takie polskie, że wiecie, no nie skup, y, u prywaciarza, tylko no nasze polskie takie spółki elewatorowe. Dobra, rolne, które sprz-, y, którym zazwyczaj się sprzedaje zboże. Dobra. Tutaj mamy tak, no skup, no jak skup, jest trochę ciężarówek. Są silosy, tam są też silosy. Tutaj mamy ciężaróweczkę kolejną. Tu nie wiem w ogóle, co to jest za wałek jakiś. No, ciekawe. I dobra, tutaj mamy ogólnie odznaczone Michał. O! I witam was na chyba to drugiej gospodarce. Tak, to jest drugie gospodarstwo, można tak to powiedzieć. Yy, do którego dostępu nie mam, no niestety. No ale tutaj <laughs> mamy drugie gospodarstwo nasze rolne. Fajnie. No tu jakaś przejazdówka, tutaj mamy w ogóle warsztacik. Tu już jest chyba na nowocześniejsze maszyny, nawet, y, większa wiata jest taka, wiecie, tutaj powiew nowoczesności. No i tak samo tutaj jakaś skarpa, jakieś w sumie tutaj można powiedzieć, że miejsce na kolejną budowę. Oczywiście dobra, pokusiło mnie. A w sumie my mamy przecież mo-, modyfikację.
Mamy dziesięć milionów. Bo czemu by nie? Jesteśmy na trzecim, gosp-, na drugim gospodarstwie. Tutaj nie wiem, tutaj chyba mamy świnki. Mi się tak wydaje. Tak czy nie? Krowy. No to dwa gospodarstwa z krowami, no to dosyć fajnie. Tutaj już no widać, że jakiś młody rolnik sobie z dofinansowania pobudował taką ładną obórkę dużą. Oraz no tutaj przerobił chyba, można tak to powiedzieć, stodołę. No ciekawe. To, no nie powiem, cieka-, ciekawie wygląda ta mapa. Jeszcze tutaj sąsiad pewnie zazdrości. Chociaż sąsiad kombajn Claasa ma. Coś niesamowitego. Można tak to powiedzieć. Coś niesamowitego. I co? No, kombajn Claasa ma, ale tutaj no po prostu jest powiew tego, tej nowości. Sku-, y, silos, wszystko. No, może kiedyś coś się pojawi z tej mapy. No, dom trochę mnie nie zadowala, bo taki no, nijaki ten dom jest. Trochę bym go zmienił, no ale od bidy może być, może być dobra. Tutaj mamy w sumie odhaczone. Tutaj jak widać warsztat, yy, sklep z pojazdami, no to sklep z pojazdami, nawet bizonek jest na wystawie, żeby bardziej zachęcić do tego sklepu ludzi, którzy przyjadą, kupią samochód. No sklep jak sklep, no dużo miejsca, żeby maszyny można było kupić i tyle. No i jelonek, co to jest? Jelonek? Nie wiem. <laughs> W sumie nie znam się. Daniel, Je-, Jeleń, rogatki. No w sumie rogi są. Dobra, tutaj mamy tartak. Tartak bym w sumie pominął, chociaż to jest w środku lasu, to może być fajna droga dojazdowa. I tartakiem nie jestem jakoś zainteresowany. Tartak jak tartak, jest tu skup wiór. Y, tu pewnie drewno można sprzedawać, drzewa, no produkcja jakaś desek albo coś takiego jest w stu procentach. Chociaż nie powiem, bo może kiedyś się pojawi jakaś, nawet bym mógł powiedzieć, że jakaś leśna, leśna seria, bo kurczę, nie wiem, mało jest takich serii z Farminga dwa tysiące dwudziestego drugiego leśnych. Tutaj byśmy sobie jeździli ładnie, elegancko do lasu, byśmy się rozwijali, taką do rozwinięcia, można powiedzieć, że seria z lasu. Może wam się spodoba. My jesteśmy tutaj, tutaj jest Udzenka Martyniuka.
Tutaj gdzieś będzie ktoś śpiewał przez twe oczy zielone. Oszalałem? Albo coś w tym stylu? Nie. Zwykły, no taki, teraz to jest taki standardowy skup u jakiegoś prywatnego, u prywaciarza po prostu. Dwa silosy, za, y, kosz zasypowy, można przyjechać, zwalić się. Wagi nie ma, to jest umowne, umowna waga. Skup Zenka. Fajnie, fajnie. Tu, tu jest jakiś ruch drogowy, no tutaj jest jakaś lepsza droga dojazdowa, można powiedzieć. Aż mnie lag wziął. Tutaj mamy oczywiście... Co my mamy tutaj? A, tutaj mamy imprezę. To byśmy musieli sobie ustawić oczywiście czas na... Czekajcie. Godzina dwudziesta druga. Enter. A. Impreza. To akurat wiem, bo mi tutaj pan Czitos powiedział o tej imprezie. Także no powiem, że fajnie <laughs> się tu bawią ludzie. I tak samo jak tu można, zaraz zau-, zauważycie, bo tu mamy imprezę oczywiście, ale mamy też, też tutaj mamy łódkę, która płynie. Tylko gdzie ta łódeczka jest? Nie ma żeglarzy? Bo tutaj była łódka przecież, która pływała, to też, y, żem zauważył, ale to tam mniejsza, dobra. Jak nie ma, no to nie ma, no trudno. Po prostu się nie znam na tym, na tej mapie. I dobra, tutaj mamy w ogóle jakąś dziwną plantację, taki dziwny dosyć skup, bo tutaj wszystko można sprzedać. Od, y, warzyw, od rzeczy szklarnianych, po kamienie, wapno można kupić bez problemu. Tutaj mamy ziemniorki i buraki. W sumie tutaj ziemniorki, a tu buraki. Wiadomo, te wszystkie ziemniaki idą do McDonalda oczywiście, nie do K F C. I tutaj mamy skup. No i gdzieś tutaj mieliśmy punkt sprzedaży desek. Tak, tutaj mamy punkt sprzedaży desek, także to były rogatki. Oprowadzenie po mapie z mojej strony. Mam nadzieję, że wam się podobało. I co? No, myślę, że zasubskrybujecie ten mój kanał. Ja się tepnąłem na gospodarstwo, żeby no nie było. Się z wami żegnam tam, gdzie zacząłem. Także do zobaczenia. E, myślę, że dzisiaj na live'ie z chyba E T S-a, albo jak będzie dobrze, no to na rogatkach. No dlatego trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.